Pokażę Wam dzisiaj dwa sposoby na własnoręczne wykonanie przegród ułatwiających organizację każdej szuflady. W obu sposobach zaczynamy tak samo, czyli mierzymy szufladę. Po zmierzeniu wszystkiego rozrysowuję szufladę na kartce i w ten sposób planuję sobie układ szuflad. Tutaj widzicie to, co ja wymyśliłam dla mojej szuflady. Zaczynamy od sposobu pierwszego, który jest może nie tyle trudniejszy, co na pewno bardziej skomplikowany i czasochłonny. Do zrobienia przegród, które będą się wsuwać w szufladę, potrzebna będzie piła stołowa lub zagłębiarka. Materiał to cienka płyta H D F trzy milimetrowa, może być docięta na wymiar i kupiona już w markecie budowlanym. Ja zdecydowałam się to zrobić samodzielnie. Następnie szlifuję każdy brzeg, a także powierzchnię przegród, by ubrania nie zahaczały o jakieś nierówności. To najbardziej czasochłonny etap i niezależnie od tego, czy płytę zamawiamy gotowe, czy docinamy samodzielnie, warto wykonać ten krok. Sprzątanie po szlifowaniu to już czysta przyjemność. Nacięcia, w które będę potem wsuwać przegrody, powstają na przedniej oraz tylnej ściance szuflady. Ponieważ front szuflady jest nieco szerszy niż tył, docinam teraz specjalny dystans, dzięki któremu następny etap pracy będzie nieco szybszy. Czas wykonać nacięcia, w które wsunę przegrody. Ostrze mojej piły ma trzy milimetry, a płyty H D F cztery. To oznacza, że muszę wykonać dwa nacięcia w odstępie jednego milimetra. Zobaczcie, jak pomaga mi tutaj dystans. Nie muszę przesuwać prowadnicy, tylko w jednym ustawieniu wykonuję nacięcie zarówno we froncie szuflady, jak i w tyle. W obu częściach szuflady, czyli w przodzie i w tyle, wykonuję taką samą liczbę nacięć. Każde ma cztery milimetry szerokości i około pół centymetra głębokości. Kontrola, czy wszystko pasuje, jest ok. Teraz wystarczy wyszlifować wszystkie nierówności. Wszystkie przegrody mam już gotowe, nacięcia także. Zrobiłam dziesięć nacięć w szufladzie, tak by móc później przesuwać przegrody w zależności od potrzeb. Jak widzicie, efekt końcowy jest całkiem niezły, a takie przegrody bardzo ułatwiają porządkowanie małych ubr- dziecięcych ubranek. Dzięki temu, że zrobiłam więcej nacięć niż przegród, będę mogła wszystko regulować i zmieniać ułożenie. Przegrody mają jednak tylko trzy milimetry grubości, przez co nie są zbyt stabilne i należy liczyć się z tym, że będą mogły wypadać i się odkształcać z czasem.
Do wykonania przegród według drugiego sposobu korzystam z wkrętarki, narzędzia do robienia otworów kieszeniowych Kreg Jig oraz płyty M D F o grubości dwunastu milimetrów. Tym razem zamówiłam przegrody już docięte na wymiar i nie będę ich szlifować, ponieważ mają dwanaście milimetrów grubości. Kanty nie są takie ostre jak w przypadku H D F-u. Sposób montażu przegród w komodzie jest bardzo łatwy. Wystarczy przygotować otwory kieszeniowe w każdej przegrodzie. W tym celu wkładam każdy element do bazy Kreg Jig, zaciskam i korzystając z widocznej tutaj prowadnicy, wiercę otwór. Więcej o sposobie działania tego narzędzia pokażę Wam w osobnym filmie. Zwróćcie uwagę, że mam podłączony odkurzacz. To znaczy, że nie muszę potem już nic sprzątać. Po wywierceniu powstają mi takie dwa otwory kieszeniowe. W tym miejscu znajdą się wkręty, którymi połączę przegrodę z całą szufladą. Całość będzie niesamowicie stabilna, zaraz zobaczycie. Korzystając z elementów pomocniczych, robię sobie z nich szablon. Układam przegrodę w odpowiednim miejscu w szufladzie, po czym wkręcam po prostu wkręty. Korzystam tutaj z dedykowanych wkrętów Krega. One są naprawdę mocne i tworzą solidne, stabilne połączenia. Cztery ruchy wkrętarką i jest gotowe. Ten sposób organizacji pozwala na całkowite wykorzystanie przestrzeni w komodzie. Mogę naprawdę upchać tam wiele ubranek. Zobaczcie, jakie to jest stabilne i nic się nie rusza. Cała komoda prezentuje się w ten sposób, ale najważniejsze jest to, że jest naprawdę funkcjonalna i dostosowana do naszych potrzeb. Jeśli interesują Was tematy D I Y czy majsterkowania, koniecznie śledźcie mnie tutaj na Facebooku albo Instagramie. A po więcej w sprawie organizacji komody zapraszam Was na bloga, gdzie znajdziecie zdjęcia i szczegółową instrukcję.